Przed obejrzeniem skonsultuj się z lekarzem lub mentorem, gdyż każda produkcja T P S niewłaściwie oglądana zagraża twojemu umysłowi i poczuciu estetyki.
Na początku byli XardasFilmStudio, Wrzut T V oraz G M P L. A potem Burdel Patologia i reszta skurwysynów. Kurwa Wrzut, ten twój samogon to jakiś kurwa chujowy, oczy mi po nim zbielały.
Ładne oczy masz, komu je dasz? Takie ładne oczy.
To nie mój samogon, tylko G M P L. Mówcie mi Jasiu w takim razie. Jasiu, kurwa oczy mi zbielały przez ten twój bimber. To nie bimber. Wypiłeś właśnie rozpuszczalnik do lakieru. Wy się sprzeczajcie, a ja se kreskę wciągnę. Będziesz mi płacił odszkodowanie kurwa w pizdę twoją mać zaraz. Kreskę? Nie. Ło kurwa, ale ryje caba. Kurwa skąd masz ten towar Xardas? To były prochy mojej babci debilu. Dziś miałem je rozrzucić przed Biedronką tak jak kazała. No ja pierdolę kropka już trzecią babcię w tym miesiącu wciągnąłem, moglibyście oznaczać te urny jakoś. Ech dobra, nic się nie stało pod warunkiem, że jak będziesz kichał to pod Biedronką, aby ostatniej woli stało się zadość. No dobra, ej słuchacji, wpadłem na świetny pomysł. Założymy zespół muzyczny i tak nikt nie przyjdzie. Już ja kurwa mam na to swój sposób. Nazwiemy zespół Darmowe Piwo, pojebana nazwa. No właśnie nie, bo jak ludzie zobaczą ogłoszenie, że dziś o dwudziestej darmowe piwo, to od razu wszyscy przyjdą. E tam pierdolisz farmazony, ja mam lepszy pomysł. Znowu chcesz rzucać gównem w okna domu Anubisa i spierdalać? Nie. A to wiem już co planujesz, znowu nastrasz Menthorowi na wycieraczkę? Nie. To może weźmiemy łopaty, pójdziemy do Murasa pod dom, wykopiemy dół, rozbierzemy balkon i go zawołamy, a wtedy on chcąc wyjść na balkon wpierdoli się do dołu, a my obrzucamy go zużytymi prezerwatywami i spierdolimy. Nie założymy studium machinimowe.
Że co kurwa? Kto niby będzie chciał do nas dojść? Jestem za. Xardas kutafonie nie stój jak fiut po nocy, tylko pomyśl, jak nazwać to nasze studio. Em no dobra, może trzech wali koniów? Spierdalaj, ja nie walę konia, ja głaszczę rumaka jak coś. A może najpierw wymyślmy skrót, a dopiero potem nazwę? Proponuję T P S. To my kurwa w końcu robimy studio machinimowe czy studio do pornoli? O co ci kurwo jebco chodzi? No bo kurwa T P S to ma być skrót. Tak, czyli chcesz nazwać nas Top Porn Studios? No w sumie to całkiem przyjemnie to brzmi. Tobie to się chyba we łbie pojebało od tego jebania zombiaków. Ja proponuję, abyśmy się nazwali Twierdza Paladynów Studio. To i tak zostanie skojarzenie z Top Porn Studio. Wiesz, ja planuję zrobić taki film no e taki przygodowy o e zakonniku, który spowiadał w nowiecie e damskim klasztorze, więc taka dwuznaczność się może przydać. Mi pasuje, więc wszem i wobec ogłaszam powstanie nowego studia pornolo machinimowego o nazwie Twierdza Paladynów Studio. Prawie się popłakałem, a mi prawie udało się nie posikać. Zapierdalasz po mopa i lecisz mi całą wieżę na mokro.